Pan z tyłu tablicy rejestracyjnej nie ma i dodatkowo lewy klosz od lampy jest bity.
Mam.
To nie, to proszę pana.
Nie no, mam tablicę.
No, no zapraszam, proszę spojrzeć tylko.
No ja, no ja widzę, że mam.
Grzechu, ale tu jest tablica.
Jest tablica. I co teraz, panie Gregory?
No nie, zdecydowanie nie ma, no proszę wyjść i spojrzeć.
Nie mogę.
Uszkodzony lewy klosz lampy oraz brak tablicy.
A jest, no.
Tak?
Tablica, tablica, tablica jest, ale uszkodzony kloc jest, no.
To ja może w takim razie muszę udać się na yy, mechanika.
Mimo wszystko bym sugerował, żeby pan wysiadł i sam sprawdził. Jeszcze momencik, jak tutaj pójdę do radiowozu tylko. Okej.
No sprawdźmy, sprawdźmy to.
Zapraszam.
No nie, no Grzechu! Nie możesz teraz tego robić!
Jesteś aresztowany, jesteś aresztowany, a jesteś aresztowany.
Za co? Nie, nie możesz mi tego zrobić!
Jest pan zatrzymany.
Nie możesz mi tego zrobić!
Jesteś aresztowany. Zapraszam do radiowozu.
Nie możesz mi tego zrobić! Nie, Grzegor, Gregory, nie możesz mi teraz tego zrobić!
Zapraszam do radiowozu. Zapraszam do radiowozu.
Pomoc! A kurwa, to policja, ja pierdolę.
Zapraszam. O! Challenger podjedź, Challenger podjedź.
Cześć chłopaki, jesteśmy
Potrzebuję,
Witam, witam.
na miejscu.
potrzebuję transportu tutaj aresztowanego.
To jest kurwa... Nie, no nie, nie, nie możesz tego mi zrobić w tym momencie.
Zapraszam pod Challengera.
Tego, tego.